Dobry wieczór. Mamy dzisiaj 8 grudnia 2025 roku. W tym momencie jest godzina 19:15. Myślę, że jakoś tak nie pomyliłem się za dużo. Dzisiejszy film nagrywam w związku z sytuacją, która spotkała mnie dzisiaj, właściwie moją żonę. Mianowicie uszkodzeniu uległa nam pralka. Wszystko byłoby dobrze, gdyby to była, powiedzmy, taka zwykła pralka za, powiedzmy, nieduże pieniądze w granicach 2000 zł, ale tu sytuacja wygląda trochę inaczej, ponieważ nasze urządzenie piorące, które uległo uszkodzeniu, to jest pralko-suszarka firmy AEG, która została zakupiona przez nas w 2020 roku. Ja wiem, że minęło już 5 lat, ponad 5 lat od momentu zakupu. Natomiast urządzenie, które zakupiliśmy, nie było takim tanim urządzeniem, ponieważ jest to pralko-suszarka z pompą ciepła. I co do samego urządzenia nie miałem żadnych zastrzeżeń, jeżeli chodzi o pranie, o suszenie. Wystarczyło tylko zadbać raz do roku o wymiennik, o drożność wszystkich kanałów i wszystko było w porządku. Pranie, jak i suszenie super. Natomiast w tym roku urządzenie uległo awarii, a awaria to dokładnie uszkodzenie łożysk od bębna. No i nie nagrywałbym tego filmu, gdyby nie to, że taka awaria w przypadku większości pralek praktycznie dyskwalifikuje tą pralkę do dalszej eksploatacji ze względów takich, że samodzielnie nie jesteśmy w stanie wymienić w żaden sposób łożysk od bębna, ponieważ producent tak wykonał urządzenie, żeby uniemożliwić tą wymianę. I dzisiaj chciałem właśnie odnośnie tego nagrać film, pokazać Wam, jak wygląda moja pralka. Jest ona rozebrana w tym momencie, wyciągnąłem z niej bęben, wytrasowałem sobie linię i będę przygotowywał się do rozcięcia bębna, bo podejmę próbę jej naprawy. Może mi się to uda, może mi się to nie uda. Nie mam nic do stracenia. I tak będziemy musieli prawdopodobnie zakupić nową pralkę.
Natomiast jeżeli uda mi się naprawić tą, to po prostu będziemy mieli dwie. A teraz chciałbym pokazać Wam, jak wygląda pralka rozebrana, jak wygląda bęben, jak to się kręci, jak to hałasuje. No i trochę ponarzekać na to, czym częstują nas producenci, za co płacimy. A więc odwracamy kamerkę. Tu mamy praleczkę. Praleczka jest rozebrana. Tak jak mówię, jest to pralka, pralko-suszarka z pompą ciepła. Jak widzicie, jest tutaj wymiennik. Tutaj mamy sprężarkę, trochę innych rzeczy. Jest tu bałagan, zakurzone. W środku tak naprawdę nie było tu nigdy sprzątane. Jest to pierwsza taka gruba rozbiórka. Jak widzicie, wydostałem już z pralki bęben. Jest tutaj przestrzeń. Ogólnie wykonanie moim zdaniem bardzo dobre, materiały bardzo dobre. Gumy, to wszystko wygląda elegancko, jakby to można powiedzieć. Troszeczkę mógłbym się przyczepić co do różnorodności zastosowanych śrub, ponieważ część śrub mamy na... Wyleciało mi to z głowy, na Torxa. Tutaj. Nie wiem, czy to dobrze w kamerze widać. Pewne śruby są na śrubokręt krzyżakowy. Mamy też śruby zastosowane z łbem sześciokątnym. Nie wiem, dlaczego nie ma tutaj standardu. Jak widzicie, tu mamy łeb krzyżakowy. To są takie szczegóły, ale te szczegóły są bardzo istotne, ponieważ z mojego punktu widzenia, jak ta pralka skręcana jest na linii produkcyjnej, to zdecydowanie lepiej byłoby, gdyby każda śruba miała dokładnie taki sam łeb do przykręcania. A tutaj mamy trochę sześciokątnych, trochę torksów, trochę krzyżakowych. No nie wiem, dlaczego w ten sposób to wygląda. Kolejna sprawa, która mi się tutaj nie podoba, to zastosowane wtyczki elektryczne. No pieruńsko trudno się je wyciąga. One mają zabezpieczenie, ale nie ma czegoś takiego, jak na przykład w samochodach występuje, że można nacisnąć i wtedy to zabezpieczenie puszcza i możemy tą wtyczkę wyciągnąć. Tutaj jest coś takiego, że nie ma do tego podejścia i właściwie ta wtyczka po jednym wyciągnięciu już jakby nie nadaje się do użytku dobrego, nie zabezpiecza się. Tutaj tak to wygląda, chociaż ciężko to widzę, kamera ma złapać.
No powiem Wam, że naprawdę bardzo ciężko było mi tą wtyczkę na przykład wyciągnąć. Tam znajduje się druga taka wtyczka od silnika. One są dość, dość trudne w wydostaniu. Cóż ja mógłbym jeszcze tutaj o tej pralce powiedzieć, jeżeli chodzi o wnętrze? No tak naprawdę no nic, bez zarzutu. Przez 5 lat praktycznie tylko czyszczony był wymiennik, czyszczone filtry standardowo co pranie z suszeniem. Tutaj ten kanał był również czyszczony kilka razy. I tak to do tej pory działało, nic tu się nie psuło. Natomiast tutaj mamy już bęben. No i słuchajcie, ja już tu wytrasowałem sobie linię prostą. Po tej linii będę dokonywał cięcia chirurgicznego szlifierką kątową z tarczą do cięcia, bo jest coś takiego. Ja teraz zakręciłem bardzo wolno, a ona naprawdę dość głośno hałasuje. Ja zakręcę może tutaj od tej strony. Wyobraźcie sobie, jaki hałas wydawała z siebie ta pralka, jak ona rozkręcała się do 1200 obrotów na przykład. A co jeszcze chciałbym podkreślić, co jest bardzo istotne. My w większości przypadków tą pralką praliśmy w cyklu pranie-suszenie 3 godziny 3 kilo, czyli ta pralka, jej ładowność maksymalna to jest 10 kg, natomiast my korzystaliśmy głównie z prania z suszeniem 3 godziny 3 kg i ten program robił robotę. Praktycznie ubrania wyciągane były już wysuszone, można było je załadować do szafy, jeżeli oczywiście wymiennik i kanały były wszystkie drożne. No ale niestety to jest po prostu porażka moim zdaniem, tak? Bo gdyby ta pralka, tak jak mówiłem wcześniej, kosztowała 2000 zł i po tych 5 latach ja nie miałbym żadnych pretensji do producenta. No nic bym, powiem Wam szczerze, nie narzekał. Ale ta pralka kosztowała 5700 zł w 2020 roku. I powiem Wam szczerze, że trochę mnie boli to, że wydałem tyle pieniędzy wtedy na tą pralkę. Ponieważ gdybym wiedział, że to jest tak rozwiązane, to bym jej nie kupił, bo uważam, że tu łożyska powinny być wymienne z tej strony i rozwiązanie tu powinno być tego problemu bardzo łatwe. Wystarczyłoby tu zrobić gniazdo na łożyska w obudowie, dokręcane na kilka śrub z uszczelnieniem typu O-ring czy coś innego. Można nawet silikonu użyć, byleby to dokręcić na kilka śrub i bez problemu z tej strony po odkręceniu 4, 5, 6 śrub nawet wyciągamy gniazdo, bęben leży luźno z tym wałem, wymieniamy łożyska, smarujemy smarem, jak tam potrzeba gdzieś przesmarować, uszczelniacz oczywiście zakładamy, wkładamy sobie taki cały korpus z łożyskami, dokręcamy śruby, czy tam wcześniej wymieniamy uszczelniacz, dokręcamy śruby, składamy to wszystko, jedziemy dalej. No ale tu, no żeby tu wymienić łożyska, słuchajcie, to trzeba rozciąć ten zgrzewany bęben. No to jest kuźwa porażka, to jest naprawdę porażka. Ja nie rozumiem, dlaczego jest to tak robione. Piszcie mi w komentarzu, jeżeli znacie uzasadnienie tego, bo ja naprawdę nie mogę sobie tego wyobrazić. Ja teraz, żeby wymienić te łożyska, muszę ten bęben rozciąć. No to jest po prostu chore. Nie da się tego normalnie opisać. Dlaczego tak jest to robione? Są pralki tańsze, widziałem, które mają właśnie takie gniazdo i ono nawet nie jest przykręcane na śruby, tylko jest wkręcane, jest na gwincie. Można sobie wykręcić, wyciągnąć, łożyska wymienić, włożyć i po problemie. A tu? No jak zepsują się łożyska, to dziękuję, do wyrzucenia, tak? Albo oddajemy do fachowca, który nam to zrobi. Rozetnie bęben, wyciągnie, wymieni łożyska, poskłada wszystko, uszczelniacz nowy i pospawa, tak? No ale zwykły człowiek, no zwykły człowiek tego nie zrobi, bo nie ma sprzętu do tego, bo musiałby sobie kupić zgrzewarkę do plastiku, musiałby sobie kupić materiał, w tym przypadku jest to PP. No kurczę, dlaczego jest to tak robione? Piszcie mi w komentarzu. Ja jestem bardzo zły. Gdybym wydał na tą pralkę 2000, po tych 5 latach uważałbym ją za kompletnie zamortyzowaną, nie miałbym żadnych zarzutów. No ale niestety 5700 zł to już powiem Wam szczerze, że trochę mnie boli. I ja rozumiem, że to jest pralko suszarka. Ale cały sprzęt tam, osprzęt, to wszystko jest sprawne i działa. Tylko to.
Ona już zaczynała się przycinać w pewnych momentach, ponieważ tam się prawdopodobnie dostała woda, ten smar, który jest w łożysku, w tym wewnętrznym, został wypłukany, bo uszczelniacz się rozszczelnił. No i takie coś. Nawet łożysko tak naprawdę się nie rozleciało, tam się prawdopodobnie pojawiła korozja, ale nie ma możliwości w żaden sposób tam cokolwiek zrobić bez rozcinania tego bębna. No jestem po prostu zdenerwowany na firmę AEG. No i musiałem się wygadać. Także dzisiaj taki troszeczkę inny materiał. Piszcie mi w komentarzu, co o tym sądzicie. Ja uważam, że jest to swojego rodzaju spisek, żeby po prostu po 5 latach sprzęt wyrzucić, kupić nowy. To tyle w dzisiejszym materiale. Do zobaczenia w następnym filmie. Pozdrawiam i cześć!